Mówiąc o zabezpieczeniu przed zamarzaniem powietrznych pomp ciepła typu monoblok przy pomocy zaworów z serii iStop, wspomniałem o automatycznym zaworze napełniania instalacji z serii 553. Rozwiązanie to usprawnia pracę zaworów iStop i sprawia, że system staje się w zasadzie bezobsługowy. Dziś chciałbym dla Was przybliżyć nieco to rozwiązanie. W korpusie zaworu 553 wykonanym z mosiądzu umieściliśmy cztery główne elementy funkcjonalne. Element filtracyjny, regulator ciśnienia, zawór odcinający oraz zawór zwrotny. Najważniejszym elementem tego zaworu jest regulator ciśnienia, który odpowiada za utrzymanie w instalacji grzewczej wstępnie ustawionego ciśnienia poprzez uzupełnianie ubytków wody. Regulator wyposażono w widoczną nastawę ciśnienia, co usprawnia proces uruchomienia systemu. Wszystkie wewnętrzne elementy ruchome zostały wykonane z technopolimeru o niskim współczynniku przyczepności. Zastosowanie takiego materiału wydłuża żywotność zaworu, ponieważ jest on zabezpieczony przed osadzaniem się kamienia. To właśnie kamień w większości przypadków jest przyczyną awarii. W naszym rozwiązaniu zamontowaliśmy membranę o dużej powierzchni, dzięki czemu uzyskaliśmy dużą precyzję działania zaworu. Gniazdo zaworu zostało zaprojektowane w taki sposób, aby zawór mógł pracować nawet z bardzo niskimi przepływami. W przypadku wykrycia ubytku wody w systemie, a tym samym spadku ciśnienia wstępnie ustawionego, zawór otworzy się, dopuszczając wodę do układu. Po osiągnięciu wcześniej ustalonej wartości ciśnienia, zawór zamknie dopływ wody. Zawór może być montowany w pozycji poziomej lub pionowej, zgodnie z kierunkiem przepływu wskazanym na korpusie zaworu. Zabronione jest montowanie go w pozycji do góry nogami, co mogłoby spowodować osadzanie się zanieczyszczeń w gnieździe zaworu. Niezwykle istotnym zagadnieniem dotyczącym montażu tego typu zaworów w systemie jest odpowiednie zabezpieczenie instalacji wodociągowej przed przepływem zwrotnym. Zgodnie z obowiązującymi przepisami w takim układzie należy zamontować co najmniej izolator przepływów zwrotnych typu CA.
Przykładem takiego zaworu będzie seria 573. W przypadku zastosowania w instalacji grzewczej dodatków chemicznych powinniśmy zastosować izolator przepływów zwrotnych typu BA. I tutaj świetnie sprawdzi się seria zaworów 580. Po więcej informacji w temacie zabezpieczeń przed przepływem zwrotnym w instalacjach zapraszam na szkolenia dla instalatorów, które organizujemy w siedzibie firmy Caleffi w Krakowie. Do zobaczenia!